Hello.
Hello. Zadzwonię do Norberta w czekaj.
Poczta głosowa.
O nie, tak się pewnie będziemy.
To.
No halo. No bo to ważne w chuj, co robisz teraz?
No halo, co tam? Nic, co?
Gramy w Valo.
Aha, no to zajebiście ważne w chuj.
Hmm?
No dobra, tylko dajcie zjeść.
Co to jest? Riot.
Nie.
Aha, no spoko.
<laughs> Nie.
Nie no, dajcie zjeść.
To będziesz jeść z nami, bo ja chcę słyszeć, jak mlaskasz.
No właśnie, powiedz, żeby tu ja.
Nie chcę, <laughs> tak.
No weź.
Nie chcę, tak.
Dobra.
Nie chcę, tak.
Pierdol. Poczekaj.
Hmm?
<laughs>
Dominika was pozdrawia. W sensie na razie ciebie, ale jak przyjdzie reszta, to was.
Pozdrawiam Dominikę.
Też cię pozdrawiają. Znaczy na razie, ale jak przyjdzie reszta, to też.
<laughs> Moja kobieta też przyjedzie.
Mnie już Dominika wyzywa, że zawsze jak z wami gram, to drę pizdę, więc trzeba drzeć pizdę dzisiaj.
<laughs> Nie ma problemu. Daj na głośnik.
To czekaj chwilę, to czekaj, czekaj.
<laughs> I będziesz słyszeć wszystko, nie ma problemu.
<laughs> Nie no. <laughs>
<laughs>
Dajesz mnie? Aha.
Dałem cię na głośnik. Żebyś słyszała wszystkich, a nie tylko mnie. Nie, tak, te są wygrane. A przegrane trzeba od razu zutylizować, żeby nie.
Które są wygrane, jak te same przegrane tam masz. <laughs> Pokazujesz cały dywan.
Co? <laughs>
<laughs> Pokazujesz jej wygrane, jak ty masz cały czerwony.
O zdrapkach rozmawialiśmy.
<laughs> Myślałem, że...
<laughs> Musisz podjąć teraz ważną życiową decyzję, rozumiem. <laughs> Czekaj, czekaj, zrobimy focie, jak to wygląda.
Obraziłaś.
Wysłałem ci, Szymon, zdjęcie podejmowania najtrudniejszego wyboru życiowego.
Już patrzę. <laughs> Kurwa, ej, mówiłeś o zdrapkach, a ja tu widzę same chipsy. <laughs>
No bo zdrapki wygraliśmy w ciągu dnia i odłożyliśmy te wygrane.
No to poszło zdrapki.
Na ty poszło zdrapki, <laughs> można tak powiedzieć.
<laughs> Najtrudniejszy wybór. Nie wiem, tych pierwszych tych lupsów nie jadłem. Lejsy to są zwykłe.
Średnie.
Lejsy to są solone zwykłe?
Zwykłe solone, no.
A te trzecie to co to jest?
Sticksy.
To sticksy są najlepsze.
Szymon mówi, że sticksy lepsze.
No ale z drugiej strony zostaną wam te najgorsze, więc lepiej chyba zjeść najgorsze i zostawić sticksy na koniec.
Szymon mówi, że te najgorsze powinniśmy zjeść pierwsze i zostawić, i żeby na koniec. Ale mówię, że zjedz najlepszy, zostaw najgorszy, bo jak jutro przyjadą rodzice, będziemy grać w karty, to im się wystawi te niedobre.
<laughs>
A few moments later.
No to są dobre, znaczy jeszcze ich nie jadłem, ale wydają się być zajebiste.
Które? Te lupsy?
Nie, jeszcze mamy paczkę Cheetosów.
Kurwa, i tego nie wysłałeś, no to już zmienia postać rzeczy, nie?
Smak. No bo Dominika nie lubi Cheetosów i wybierała między tamtymi.
<laughs> Jak nie? Dobra, weź. O, to chyba jej smakuje, bo słyszę.
Tak? Z piwem?
Piwem? Nie wiem, czy z piwem, ale słyszę, że smakuje.
Właśnie się dowiedziałem, że gdzieś tu w okolicach Leszna jest bieg dla mnie.
Będziesz biegał?
Jest tak, że biegasz i pijesz piwo.
Pierdolisz.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, ale czad. <laughs> Cześć.
Siema.
Siema.
Jedziemy na bieg z piwem do Kluska.
Siema. Ale...
Challenge accepted.
Co?
No oficjalny bieg z piwem. <laughs> Więcej nie musisz wiedzieć.
Ale mam po prostu być.
<clears throat> Masz być i piwo.
To gramy?
No szukamy jednej osoby.
A to gramy? Może.
No dobra.
Boże, klopsiki z Ikei. Goat.
GK?
No.
Według mnie się stoczyły.
Nie, dalej są dobre.
To już nie to samo. Wolę chyba normalne sobie devolajka w Ikei niż jakiegoś klopsa.
Według mnie jesteś zwykłym hejterem
No podezwał się największy hejter tej gry.
tej gry, ale my gadamy o klopsikach i Ikei.
A ja mówię o życiu.
Dobrze, że nie o Żydach. Tamten się odpalił.
<laughs> Kurwa, ale po chuj to przytaczałeś, nie rozumiem.
Ale nie, widziałem te...
A mnie i tak najbardziej ciekawiły hot dogi za złotówkę w Ikei.
No.
Jeśli hot dog jest tańszy niż parówka w sklepie, wiedz, że coś się dzieje.
Hot dog jest tańszy niż parówka w sklepie.
Że bułka do hot doga.
No ale przecież parówek, ty kupujesz parówki na wagę?
Nie, na sztuki.
<laughs> Parówki na sztuki? Otwiera paczki.
<laughs>
<laughs> Więc podchodzi do lodówki w Kauflandzie, otwiera paczkę. <laughs>
Kurwa, znowu nie trafiłem hot doga, ja pierdolę.
Mamy hot. <laughs> To tak karty Pokémon.
<laughs>
Kurwa, parówka z serem. <laughs>
Chłopaki, mam pomysł na biznes, nie?
Lootboxy z parówkami.
Już wiem, co będziemy dzisiaj robić.
<laughs> Widziałem jakieś memy, gdzie tam ludzie sobie zadają jakieś pytania takie egzystencjalne i gościu miał takie: a czemu Thanos chciał wybić połowę populacji zamiast po prostu zwiększyć o 2 razy zapas wszystkiego?
Parówek?
Faktycznie, mogłoby to zadziałać, a z drugiej strony fajnie jest po prostu wybić 50% populacji.
Mhm.
Fajnie. Taka rozgrzewka przed rankedem.
<laughs> Daję.
Zachorowałem się, kurwa.
Ale już kit brzmisz.
No już, dzięki, <laughs> ja dziękuję. Ósemka mi jeszcze rośnie, tak? Mnie to na...
Do wyrwi.
No dobra, dzięki.
Albo powiedz, żeby przestała rosnąć.
Ki rośnie to pół biedy, byle tylko rosła prosto.
Nie no, właśnie krzywo rośnie.
W
Boli jak...
No to...
93% przypadków i tak rośnie krzywo, więc...
Dobrze, że prosto rośnie i póki rośnie, no. Mi przestał rosnąć.
A.
<laughs>
Karamba. W takim wieku?
<laughs>
Aj, aj, aj.
Ja wezmę jesiennego pika.
Jesienny pik?
Bo wieje.
Aha.
<laughs>
Zawiało cringe'em.
Złożyliśmy żeńską drużynę.
Zawiało cringe'em? A ty moje nowe perfumy. <laughs>
<laughs> Zajebiście, ty weź daj trochę.
Le cringe voyage.
<laughs> Ale cringe moja.
No pierdolę, że nie zabrzmiało jak jakieś perfumy.
Nie zabrzmiało.
<laughs> Co rozpierdalaj.
Zabrzmiało jak wypalaj po francusku.
<laughs> Le cringe voyage.
<laughs>
Się ASMR jak sobie psikam do nosa kroplami.
Nie, nie, nie,
Dobra.
O!
tak, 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 proszę.
<laughs> No to...
<laughs> Potrzebuję tego do życia.
Kurwa się zastanów. Przeproś mnie teraz.
Nie.
To zrobię. Zrobię to, tylko mnie przeproś.
Dobra, już idę pod biurko, czekaj.
Dobra, to przepraszaj, a ja tam będę robił to w trakcie.
Ściągnąłem osłonę? Ściągnąłem.
Osłonę?
Au. O.
A.
Fuck, to było oko.
Nie ta dziura.
Bijaj, Rusek, bijaj, wszyscy są side.
Ale Avengersów weszło na sajta.
To jest ściana, czy mi się wydaje?
Tu, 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 tu.
Hmm?
Ho?
Ja chcę.
Ho? Ho?
Może gdzieś. Może.
Mogę cię zjeść, słodziaku?
Nie. Pół.
Ja
Ej, to jest scam! 3 razy ją trafiłem z tego right clicka.
To dawaj teraz lefta jednego. Oj, oj, oj.
No.
Oj, oj, kłaczek.
Nie, to nie był kłaczek.
<laughs> To było dupą.
<laughs>
<laughs> Dupaczek. Ale pokręciłbym ci dropsa.
Okej.
Jakiś tak, dawaj.
Ale laga mam. 350 pingu, idealnie się wychyliłem.
Dobra, nie da się grać w tą grę. Pół. Pół. Pół.
O kur...
No śmiałbym się, abyś taką serią 5 walk strzelił.
No.
Chodź, zagrasz za mnie jedną rundę.
Oliwia i Dominika.
No chodź.
Nie, muszę poczekać, no.
No chodź.
Powiedz, że proszę.
Sadek.
Powiedz, że proszę. Kupię chipsy, te sticksy.
Że mam ci kupić sticksy.
Też bym tak zrobił z wami.
<laughs> Jezus, wie.
<laughs>
<laughs> Przepraszam, Norbert, chciałem się śmiać.
Zostałam Nie wiem, co tu się dzieje.
Cześć.
Dobry.
Jak chodzisz jak w Minecrafcie. Drzewo też kopiesz, tylko najpierw musisz znaleźć.
O, dokładnie.
Czekaj, jak tu się chodzi?
Myszka jest do trzymania.
Myszką chodzisz.
A czekaj, Aha.
Prawy przycisk.
Jak w lidze, no.
Aha, okej.
Nie, tego nie używam.
Tego nie? To po co to jest, jak się tego nie używa?
Idzie, kurwa. <laughs> Musisz...
No żeby tego nie używać.
Wygrywamy, więc musisz wygrać.
Co ja mam? Ale co ja mam zrobić?
No przecież.
To jest nasz.
To jest... Aha, okej.
<laughs>
Hoj! Wnerwiłam się!
<laughs> I co teraz?
Te drzwi są... Okej. 300 lajków. <laughs> I zagrasz więcej.
Robisz ze mnie maszynkę do pieniędzy?
No kurwa, do czego?
Aha.
<laughs> Myślisz, że ja pieniądze mam z tego? <laughs> Przepraszam, muszę się odsunąć, bo muszę coś kupić.
Nie.
O, chuj, na stojąco.
Może ci lepiej pójdzie, jak będziesz stać.
Nie wiem, czy wiecie, ale moja kobieta zmusiła mnie do jogi wczoraj.
Nie zmusiłam, sam chciał iść.
O.
I nie czuję teraz połowy ciała.
Trochę słabo, nie?
I objawił mi się Budda. <laughs> Mówił, że w więzieniu jest zajebiście.
Wow. Byłeś w CBS?
<laughs> No.
What the fuck?
Trzeba znaleźć najsłabsze ogniwo i zapakować mu
Co tu mi urosło?
Co ci urosło?
kopa w
<laughs>
To nic nie urosło.
Mam trzecią nogę, co jest? Znaczy normalnie mam, to czwartą mam.
<laughs> Wydało się. <laughs> True gender reveal.
<laughs> Kurwa.
Nie pozwolimy im zniszczyć naszego świata.
<laughs> Patrzę ci się na puszkę.
Ej, dobra, wygrajmy to, jest 3-9. Musimy wygrać tylko 10 rund pod rząd.
Póki co to nie zrobiłeś na mnie tak wrażenia.
Nie zrobiłem na tobie dobrego wrażenia? W jakim sensie?
No nie no, bo nie wygrywacie.
Oho! Ale to ty jedną rundę, lol.
Bo mi kazałeś. No i ty teraz drugą, no.
Kurwa.
Uderzyłaś mnie. Wszystko było słychać.
Ja cię uderzyłam.
Wieżyczka jest.
Ja dupio.
Dawaj, kopnij ich tym butem.
Sam się kopnij.
<laughs>
<laughs> To jest do zrobienia. Przepraszam, brat grał przez cały mecz.
Tak, okej.
<laughs>
<laughs>
Za. Ja bym wracała.
No, no, wracajmy.
Niosący spike.
Nieważne.
Mid, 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 klusek, mid, za tobą, za tobą, za tobą!
O kurwa. No to chujnia.
Liczyłem, że zdąży się schować.
Tutaj.
O, GG.
No dobra, to przynajmniej już skończyliśmy.
Spike leży.
Kurwa.
<laughs> Ostrzegawcze klasycznie.
Tak jest.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Stara wstała. No jak to zrobić, to ci obciągnę. Po prostu ci obciągnę.
Ale nie zrobię.
No to chcesz obciąganie, czy nie chcesz?
Jest o co walczyć, jest o co walczyć.
<laughs> No, tak myślałem.
Nie patrz tak na mnie, nie obciągnę.
Prawie, było blisko.
<laughs>
<laughs>
A możemy iść jeść?
Co?
Ktoś by się spodziewał.
Będziemy jeść?
Tak, idziemy jeść, no spadłem do golda, więc dzisiaj gram całą noc, wybacz.
Ty, ja też bym coś zjadł. To ta twoja oferta za p***aniem ten, to
No dobrze.
To się pierdol.
<laughs> aktualna? <laughs>
<laughs> Dobra, tylko 14 na minus. Nie jest, że...
Ja 11 też, nie, nie ma tragedii.
No ja 19.
Nie było gdzieś wyżej?
Tak, byłem gdzieś wyżej. Haha.
Haha, beka.
<laughs>